Siemanko moi drodzy widzowie, witam was w kolejnym odcinku oczywiście z serii Polscy Sąsiedzi. Witam ciebie, panie Michale.
Fajnie, że tak przyjemnie sobie zaczynasz. Fajnie, fajnie, że tak przyjemnie sobie zaczynasz.
<laughs> Cóż by tu dużo mówić, widzowie, no Michał, yy, no przeskrobał sobie na pewno u kogoś. Żeśmy zaczęli u niego akcję kukurydzę.
Mm. Mówi, mówi to gościo, mówi to gościo, któremu chwilę wcześniej zburzyli cały budynek.
No tak, zburzyli mi budynek faktycznie. Ktoś mnie musi mocno nie lubić.
No, nie wiem, to znaczy, to jest w ogóle zabawne, że ci zburzyli budynek, to ty naprawdę jakiś chory jesteś psychicznie.
Yy... No, a, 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 a co mam płakać?
Mm. <laughs> No chłopowi burzył budynek w biały dzień, a on...
No Michał, a, a przyznaj się przy widzach wszystkich.
<laughs>
Yy, co na cholerę za przeproszeniem zrobiłeś, że, że ci tutaj ludzie kamieniami pole obrzucali za przeproszeniem? Oczywiście, za przeproszeniem.
Znaczy, wiesz, no temat jest skomplikowany, bo tak naprawdę nie zrobiłem nic i nie wiadomo, o co z tym chodzi.
Bez obrazy. A sieczkarnia do cy, nie wiem, ten ciągnik ci sprowadzić na tego, czy tu <laughs> niech, niech stoi? Stertę usypiemy?
Wiesz co? Wiesz co? Nie będę tego komentować.
To ja sobie wsiądę, to byś mnie odwiózł do domu, co?
A nie, ja tu przecież po co godzinę ma być policja, to ja tu zostawiam wszystko i nie będę nigdzie odjeżdżał, żeby było normalnie.
A to dobrze, to policja będzie widzieć, że u kogoś na polu se parkujesz na przykład ciągnikiem, nie? Na przykład na oranym komuś.
<laughs> Ja pierdzielę, dobra, to masz rację akurat.
<laughs> Lepiej zjedź.
Czekaj, już, czekaj, od, odjadę, odjadę. Tutaj akurat, no tutaj dzięki, dzięki, dzięki.
Tu, tu wiedź. Najwyżej. Jeździ po oranym u kogoś.
No nie wiem, że to dziesięć dwanaście się... No jadę za tym, stanę za sieczkarnią przecież.
Ale musiałeś na cholerę komuś narobić, no. Za darmo to ci powiem tak.
No ale kto normalny rozstawia, ale...
Za darmo nikt takich rzeczy nie robi.
Ale najgorsze, że głównie takie osoby są właśnie bez konsekwencji później, bo ciężko jest dojść do tego, kto mógł na przykład kamienie porozrzucać na polu. No jak do tego dojdziesz? Tu są, tak jak mówiłeś wcześniej, nie ma kamer, nie ma nic.
Ty, no nie.
I co w takiej sytuacji robić?
Ty, a chodź jeszcze jeden temat.
Przecież ja, przecież ja nie będę tu stał i nie będę chyba płakał, no nie?
Pomożesz mi do bizona y, podczepić header?
No.
Bo tam trzeba go tam, wiesz, yy, posprawdzać wszystko i tak dalej. Yy, zobaczyć, czy chodzi, wiesz, przed zimowaniem i tak dalej i tak dalej.
Ale żeśmy, ale żeśmy oporową akcję kiszonkę zrobili na gospodarstwie. Uuu, jeden przejazd i opór się skończył.
Ty, no, ale, no trudno, ale nie, nie możesz zabierać tego, bo jak policja przyjedzie, sprawdzi kto to, to tam wszystko ten.
Uuu, hu, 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 hu. No nie mogę, nawet bym chciał teraz sobie nawet skosić, żeby od Dawida wziąć sieczkarnię, no to co zrobię?
Kurde, John Deere.
Nic nie zrobię.
No widzowie, zobaczcie, no ktoś mi, kurde, wyburzył, no stodołę, no i co teraz? Ja pierdzielę, no kto to zrobił, widzowie, czy to ktoś z was? No takie jaja odwalić?
Hm.
To świat nie widział czegoś takiego.
Ja pierdzielę.
Tutaj trzeba wózeczek tutaj yy, tego.
Ja wezmę pronarem.
Gdzie masz?
No, tu, no tutaj po prawej stronie. To trzeba kurde wszystko ten...
A, a to kombajnem nie cofniesz po to?
Gdzie?
Czy to ty chcesz robić?
Nie, to ja tu na podwórku chcę podczepić, wiesz, posprawdzać wszystko. Podczepić wózek?
No.
Zakonserwować wszystko i tak dalej, Michał.
No to będziesz uruchamiał to teraz?
<laughs> No, a co? To myślisz, że co, to taki kurde... Tu trzeba, że to nie ma takich, wiesz, na przykład na gospodarstwie u ludzi, <laughs> którzy po... No, nie chcę obrazić, ale na przykład nie znają się, nie? Trzeba wszystko...
No nie wiem, no dla mnie to jest... Już dawno po żniwach, a ty teraz będziesz kombajn uruchamiał, tak... No okej.
Najwyżej, nie wiem, wy... podczepić kable?
No jedź, zjeżdżaj.
Yy, poczekaj, poczekaj.
No najlepiej jakbyś do tyłu jechał, a nie do przodu, to wtedy, wtedy myślę, że by było łatwiej przejechać.
<laughs> No tak. Kable trzeba podczepić.
Czekaj, czekaj, bo to nie podejdę, bo jeszcze mnie rozjedziesz. No i co?
No dobra, czekaj, będzie działał, zaraz czekaj, ja się nim przejadę kawałek, żeby przedmuchał.
No to ja tu będę czekał jak coś.
No dobra, spoko, to weź poczekaj. Ej, to czekaj tam na mnie!
No.
<laughs> I łogień, widzowie, łogień! Grzejem, ładujem, kurde.
Daleko pojechałeś?
Grzejem, ładujem, widzowie, kurde.
Ale dale, daleko pojechałeś? Za ile będziesz?
Ty, a wyjdź przed ulicę!
No to ja nie widziałem, jak kombajnem jeździsz.
<laughs>
Co? <laughs> Co ty od...
Michał, gościu nie przyjeżdża, nie, nie, nie kosi, to ja mu chętnie wykoszę.
Karol. Ale <laughs> wiesz, że to... To jest kradzież. Jak on tu gdzieś zamontował jakieś fotopułapki albo coś, to co będzie?
Bo wiesz, jaki jest problem? Nie wiem, o co chodzi, jak ja opuszczam header, nie? To on się, zobacz, automatycznie zaczyna kopać.
No.
O co tu chodzi? Jakoś podnosi się, kurde. Czemu tak jest?
No, najprawdopodobniej twój bizon powinien iść na złomowisko.
Nie wiem, ale ty, no kurde, gościu tu nie kosi, no to co, no to się ma zmarnować te zboże?
No ja jestem zdania, że trochę... No nie wiem, czy to jest takie odpowiedzialne zachowanie i mądre, ale...
A, a to ty będziesz mówił coś odpowiedzialne, jak gościowi zabrałeś działkę?
Ale okej, no. Jak chcesz okraść chłopa w biały dzień, no to...
No Michał, a kto gościowi? <laughs> Jak?
Ale nie, no dobra, no to później...
Chłopa w biały dzień okraść, no to...
Ty się tak później dziwisz, że kurde tobie budynki wysadzają w powietrze jak ten. Jak ty okradasz ludzi w biały dzień, no spoko, super.
A <laughs> ty co zrobiłeś? U gościa na polu pobudowałeś ten.
<laughs> Ale to ja mam sprawę w sądzie, ale ja to nagram i na komisariat też to zgłoszę przecież.
No widzowie! No ty jesteś nienormalny, co mnie będziesz mie- mieszać jakieś swoje te?
Ej, patrz, weź stań tu i zobacz sobie kadr, jaki jest dobry. Zobacz, zobacz, gdzie jest dobry bizon, a gdzie jest słaby bizon, no nie?
Te, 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 ale zobaczcie, widzowie, ale zobaczcie, jak to się kurde prezentuje, no.
Ładny kadr, no nie, ładny.
Nie ma co godać, ale ten mój bizonek to kurde...
Yy, proponuję, proponuję... A kiedy, a kiedy właśnie, o której masz tą rozprawę? Czy tam, gdzie ty tam masz się stawić?
Te, ma, yy, nie wiem, to mówili, że tam... Że przyjadą coś tu posprawdzać, to tu chyba ja tam nie będę musiał jeździć nigdzie, tylko oni tutaj przyjadą, wiesz.
A,
Pewnie tu. No nie daj Bóg, żeby było tak, że oni zajadą mnie za wino, ty i na komisariat <laughs> zawiozą, no to... Już to...
żeś trochę takiego delikatnego mimijaka zrobił, no nie?
No ale to ja podniosłem header, bo tu już się inaczej nie da, bo tu coś się kurde wadzi. Ale ci powiem, kawał hektarów mu zapieprzyłeś.
Ej, no ale teraz leci, nie trzeba, nie trzeba góra dół.
Nie wiem, co się tu czasami pieprzy, ale u ciebie w bizonie chyba to samo było, nie?
Chyba tak. Ej, ale... Ty to, to zamierzasz do siebie do silosu wziąć, czy co?
Co? No a gdzie?
<laughs> Ja pierdzie.
No toż nie, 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 tobie nie oddam, no.
Wziął, wziął chłopu, skosił pole, po prostu okradł chłopa w biały dzień, no nie, no to jest...
Ale Michał, to i tak będzie na ciebie i tak, no to...
Jak na mnie? Przecież to widać, że czerwony bizon, a nie niebieski.
A kto tu widzi, powiedz, kto tu widzi?
Ja chodzę i zdjęcia robię.
Nawet się nie waż tego gdzieś używać później.
No ale jak używać? No przecież jak będę miał sprawę w sądzie i mnie na przykład będą chcieli oskarżyć o to, że ja jeszcze wykosiłem to.
No i ty powiesz, że to ja czerwonym bizonem robiłem? Mnie wpieprzysz na minę?
<laughs> A nie, nie, sorry, powiem, że ja niebieskim to wykosiłem, żeby ciebie obronić, to...
A nie możesz po prostu gadać, że nie wiesz, kto wykosił?
No mogę.
No to po co robisz zdjęcia?
Ale niewiedza kosztuje.
No dobra, to ja będę zeznawał w takim razie na, na korzyść gościa.
Dobra, nie, nieważne, nie wiem, nie wiem kto to wykosił, wiadomo.
No. <laughs>
A te zeznania takie, co ustalaliśmy, to tam możesz sobie formułkę przypomnieć, no nie?
Nie, ty. Nie, nie, nie.
<laughs> Jak coś, to...
Ja chyba zeznawać będę na korzyść gościa, ja powiem, że tutaj to bezczelnie wjechałeś na teren i...
<laughs> No tutaj to masz nierówności, dlatego góra-dół pewnie trzeba.
Nie, no to jest tragedia, widzowie.
No, tak trochę, no bo zaczepiasz headerem, koło jest w powietrzu, dlatego ci nie idzie, wiesz?
Jak ten header jest zrobiony?
Nie, po prostu teren jest zwalony.
Nie, to nie teren jest zwalony, tylko jest z- zwalony ten pieprzony ten, ten, ten yy, trybek na zakopywanie się.
A, też, też tak ogólnie może być.
No.
O, a, no tutaj, ale nie, teren też jest mega nierówny, widzisz? Jak ja skarpę sobie narobiłem kiedyś.
Ty, jest nierówny, ciekawe przez kogo?
Kiedyś chłop miał takie bardziej normalne pole, a teraz widzę, że tak no nie za bardzo to wygląda.
Tak popieprzyłeś, popieprzyłeś mu te pole i...
No tutaj to powiem ci, że też tak szerokościowo troszeczkę chyba na raz tego nie złapiesz.
Ty, aby trochę ukosić.
Dobra. Idę, bo nie będę tu z tobą stał, bo jeszcze ja będę o coś osądzony.
Idź, ja i tak tego chyba całego nie wykoszę, bo patrzę, tu mi się kurde header bardziej rozpieprze.
Widzowie, najwyżej to trzeba po trochu łapać. Teraz łapię trochę, jutro wyjadę, trochę złapię. I będzie elegancko, no kurde. Ma być dzisiaj policja w sprawie tego, co ja tego policjanta widzowie przybiłem. Pamiętacie to? Akcję? Co ja tego policjanta, kurde, machnąłem. No co przez łeb dostał. To wtedy mandat mi chciał wlepić za tę wycinkę drzew. I niby jest, wiecie, wersja taka, że to ja drzewo ciąłem, a on podszedł pod drzewo, no i taka jest wersja, nie? Wydarzeń, ale mam nadzieję, że kurde oni się nie dowiedzą, że to ja mu walnąłem. No wiecie, bo, ten, bo ten policjant w szpitalu jest. No, jest w szpitalu. Dobra widzowie, tu na razie tyle koniec, bo jeszcze ta policja może nadjechać i wtedy dopiero będzie problem. Ile ukosiłem? O, kurde, tysiąc sześćset, tu już tak dobrze. Co tu tak zgrzyta w tym kombajnie? Albo policja jedzie. Zobacz, ta policja jedzie akurat w dobry czas, kurde. Zmieszczę się tu przez bramę? Nie zmieszczę się. No, zajebiście. No i sygnały włączają. Że puszczę. Jedź ta. Jechać, jechać, jechać.
Witam.
Witam, witam pana. Poczekaj pan, bo ja tu wjeżdżam na tego.
Proszę, proszę zgasić pojazd i zapraszamy do radiowozu.
To znaczy?
Nie stawił się pan na przesłuchanie, miał pan je godzinę temu.
A to...
Musimy pana doprowadzić na komisariat.
Ale to nie tak, że to wy mieliście przyjechać?
Proszę pana, listy, które się dostaje, się czyta.
Poczekaj pan, ja zaparkuję tylko, dobra?
Minutę ma pan.
Ja pierdzielę, zawijają mnie widzowie. A co jak to tylko taka przykrywka, oni mnie zamkną wi... Wiecie, nie dobra, jak coś to nic nie wiecie, ja też. Ja pierdzielę tym bizonem też tu.
Panie Karolu, czas leci.
No już! A mogę własnym samochodem, żebym miał jak wrócić?
Robimy? Proszę pana, nie może pan.
Nie, no oni chcą mnie zamknąć. Dobra, już ja siadam.
W kajdankach chce pan, w kajdankach chce pan jechać czy normalnie?
Nie, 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 nie. Do tyłu czy do przodu mogę?
Do tyłu.
Dobra, jedziemy. A nie!
Co to się stało, że jakieś opóźnienia były i pan się nie stawił? Pan sobie tu jakieś żniwo, żniwo robi w tym okresie?
Eee, nie, bizona yy, czyściłem.
A to pan kupił ten kawałek od tego chłopa? Bo tu też jakieś afery, jakieś sprawy w sądzie.
A to nie, to ja tam nie tego. Ja bizona czyściłem, ja wyjeżdżałem od sąsiada, bo to tam...
No, od sąsiadów, to, to tam jakieś afery z tym polem były, proszę pana, jakiś łeb się pobudował.
Panie? Bo ja się niepokoję, wy chcecie, chcecie mnie zamknąć?
Słucham. Proszę pana, to są rutynowe zeznania, rutynowe przesłuchanie.
Ach.
Zobaczymy, jak się potoczy.
Bo wie pan, że to jaka to była sytuacja, bo to...
Ja też, no...
Proszę pana, ja nie wiem, jaka była sytuacja, bo pan godzinę temu się nie stawił na komendzie, także nie wiem, jaka to jest sytuacja, ale zaraz zobaczymy, jaka to była sytuacja.
Nie no. Dobra, to zaraz zamiast, znaczy ja zaraz, ja zaraz to wszystko wyjaśnię, bo to doszło do naprawdę wielkiego nieporozumienia, no tam się... Zaraz wszystko...
Ma pan jakąś kancelarię, która pana obsługuje, czy nie bardzo?
Yy, chodzi o adwokata?
Tak.
Niestety nie. Ale ja sam powiem, jak było.
Odgórnie polecam, polecam tak między nami, żeby jednak mieć dobrego adwokata w tej sprawie, bo chyba to nie będzie takie proste, jak się panu wydaje i nie będzie panu tak do śmiechu.
No ale jak do śmiechu, to że ja się nie śmieję, to o co chodzi? Proszę panie, to jakie śmiechy?
Panie Karolu, zaczniemy, zaczniemy rozmowę na przesłuchaniu. Na razie proszę się nie odzywać, bo już jesteśmy blisko, muszę kamerę włączyć.
Mhm. Pierdziele widzowie, co tu się odwala? Oby mnie nie zamknęli tu na tej psiarni. Mnie zamkną, to przecież, kurde, to lipa jak cholera. No, wysiadać?
Proszę wysiadać. Zapraszam.
No ja wszystko wytłumaczę, wiadomo.
Zapraszam tutaj.
Już ja tu byłem nieraz.
Pan sobie wejdzie.
Tutaj?
Tak, siądzie sobie pan na chwilę.
Tu, nie tu?
Tutaj na chwilę sobie pan siądzie.
Mhm.
Zaraz do pana wrócę.
Widzowie. To jest w sprawie tego, co ja Paweł walnąłem tego policjanta, ale ja się kurde nie przyznam przecież. To, że ja powiem, że na niego te drzewo, tak jak ja powiedziałem wtedy, bo karetka przyjechała, policja, wszystko. A ten gościu i tak nieprzytomny w szpitalu jest chyba. Zaraz ja się dowiem wszystkiego, bo kurde, no nie wiadomo jak to... Daj to spokój, no. Niedawno tu kurde byłem, miałem przesłuchania, jeszcze teraz kurde taka akcja. Bo przyjechał mi, zaczął coś pieprzyć, że nielegalna wycinka, że ja...
Zapraszam.
Dobrze.
Pójdziemy do mojego gabinetu na przesłuchanie.
Dobrze.
Chodzi pan.
Gdzie mam usiąść?
Pana, na razie tutaj sobie siądziemy. Pan sobie siądzie tam, kulturalnie, koło stołu.
Mhm.
Nie będziemy w, w tym pokoju przesłuchań siedzieć jak dwa głupasy.
No dobrze.
Dobra, proszę pana, od A do Z.
No to tak, było tak. Wycinałem krzaki tam na gospodarstwie.
Proszę pana, y, mamy tutaj zdjęcia porobione. Krzaki, co prawda, tam były. Co niektóre drzewa nie potrzebowały pozwoleń. Tutaj mamy wypisane trzy drzewa potrzebowały pozwolenia na wycinkę.
Hmm.
Yy, no tutaj będzie tak czy siak mandat za to i kara finansowa dosyć pokaźna, no ale, ale dobrze, dobrze, no.
Nie, rozumiem. Tak, tak. Rozumiem, rozumiem, wiem. Mój błąd po prostu, nie.
Proszę pana, taniej, taniej na przyszłość jest iść po prostu do urzędu, wziąć pozwolenie, wyciąć, nikt się do niczego nie przyczepi, ja panu tak mówię na przyszłość, to nie?
No wiem. No wiem, ale jak to mówią, mleko się rozlało, no to mandat będę musiał zapłacić, tak?
Tak, tak.
E, dobrze, to było tak. E, tam zacząłem wycinać i przyjechał ten policjant. No i ja tam kulturalnie mówię, no dzień dobry i tak dalej.
Mhm.
Ten policjant agresywnie podszedł do mnie. E, proszę <laughs> pana.
Dlaczego? Dlaczego agresywnie?
Nie wiem dlaczego, powiem szczerze panu, że nie wiem.
Czy była, czy była między państwem napięta atmosfera?
Yy, znaczy między, yy, jakby z mojej strony nie było, ale policjant wjechał od razu, po, powiem potocznie, na ostro.
Mhm.
Yy, zaczął, zaczął mnie yy, tam wyzywać i tak dalej, wie pan.
Chce pan złożyć skargę?
Nie, wie pan co, nie jestem taki tam, nie tego, bo widzę, bo wiem, że przykra sytuacja, ale nie.
Pisemną, jeżeli pan chce, to pisemną. Może pan właśnie złożyć, no jeżeli pan chce.
Ale to nie będę, nie będę teraz, znaczy no chętnie bym, <laughs> chętnie złożę. Tylko że nie chcę też problemu robić gościowi, bo wiem, że w szpitalu chyba leży w ciężkim stanie.
No to, proszę pana,
Czy już wrócił do zdrowia?
to nie chodzi o problemy, chodzi o zasady, moralność. Proszę pana, jeżeli się wydarzyły takie rzeczy, jak trzeba opisać i złożyć donos, skargę, proszę pana, ja przygotuję formularz i proszę wypełniać.
To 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 poproszę, nie?
Poczeka, poczeka pan chwilę.
Ja pierdzielę, widzowie, kurde. Muszę jeszcze tego złożę to skargę na gościa. Co prawda był niemiły. No był niemiły. Dobra, składam skargę. No tam... Tak?
Proszę. Proszę tu uzupełniać imię, nazwisko, numer PESEL i opisać skargę.
Dobrze. No dobrze, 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 dobrze. Teraz jeszcze... No to zaraz to zrobię, okej? To teraz...
No dobrze, dobrze, no. Proszę kontynuować, proszę kontynuować, tak.
Dalej mówić? Yy, I tak, i no przyjechał ten agresywnie do mnie, podszedł i tam zaczął mi gadać, że tu mandat będzie, tu to będzie i tak dalej, tu to. Yy, nie ukrywam, że no... Z, no... Zdenerwowany byłem, znaczy bardziej z, z, zesmucony, nie? Że taka sytuacja mi się przytrafiła.
No, no, opowiada pan dalej.
Aż nagle ja tam, wie pan, te drzewo wycinam, nie? Yy, i...
Ale jeleń tam stoi, kurde. Ale by na polowanie poszedł w końcu.
Co pan gadasz?
Dobra, opowiada pan dalej, no.
Yy, no i tego, i ja drzewo zacząłem ciąć, ten policjant nadszedł, centralnie w głowę mu drzewo uderzyło. I co? Ja pierwsze co? Telefon po karetkę. Zadzwoń...
Może policja powinna na interwencję jakieś kaski zakładać?
No, jeżeli przyjeżdża do, za przeproszeniem, takiej akcji, albo jakieś środki ostrożności, proszę pana. A on podszedł pod same...
Jakieś dowody na to, że spadło drzewo?
Ja mu... Ja zacząłem krzyczeć, panie, odsuń się pan, a on stoi jak dąb. Walnęło w łeb, ja go...
Jakieś nagrania, jakieś nagrania, dowody?
No nagrań nie mam, bo tam ja nie posiadam żadnych nagrań na ten temat.
Proszę pana, ja powiem panu tak.
Ale proszę pana, zacząłem od razu...
Drzewo, drzewo może i faktycznie uderzyło go w głowę, są ślady.
Tak, ale...
Tylko proszę pana, tych śladów, Dobrze, w jaki sposób?
Zacząłem gościa od razu ratować. Proszę pana, szybko go ten... Zacząłem go odsucać, nie, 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 oczytom, nie mógł przytomno...
Mhm.
Kur, stresuję się, przepraszam.
Mhm.
Nie mógł odzyskać przytomności. Ja w tym momencie szybko zadzwoniłem po karetkę i cały czas go jakby próbowałem ten. Karetka przyjechała, zaczęła go tam przy...
Proszę pana, dobrze, teraz pan mi, teraz pan mi wytłumaczy jedną kwestię. Drzewo walnęło go raz w głowę, tak?
Yy, tak, tak, tak.
Jak spadło podczas wycinki.
Tak.
Zapiszę pan na karteczce tam.
Zapiszę, już biorę długopis. Zapisuję.
Dobrze, i teraz proszę panie Karolu, jedna ważna kwestia. Jakim cudem nasz policjant miał więcej obrażeń niż tylko jedno uderzenie, jeżeli według pana zeznań, no i pana historii, jakby nie patrzeć, yy, tych śladów od drewna było dosyć dużo więcej.
Yy, już. Ale nie do... Ale nie dał mi pan dokończyć.
Słucham.
I tak, zacząłem go ratować. Nie mógł odzyskać przytomności. Nagle na chwilę odzyskał przytomność. Zaczął szaleć. Szedł, przewalał się cały czas przez nogi. Ja mówię, panie, zatrzymaj się pan. Mówię, stój pan. On nie. Jest interwencja, ja muszę iść do radiowozu. I znowu głową. Mówię, panie, spokojnie. Mówię, spokojnie, pan nigdzie nie idzie. On znowu łbem łobut. Aż w końcu przywalił głową i...
Proszę pana, jest kwestia... Je, no dobrze, dobrze, no dalej to się nie pokrywa tak naprawdę z naszymi śladami pod, odnośnie obdukcji, ze względu na to, że były rany normalnie na ciele, nie tylko na głowie, od uderzeń, jakimiś mniejszymi krzakami, drzewami.
No okej, no to... No to ciekawe, no to ciekawe. Aha.
Nie wiem, jak to wygląda z pana perspektywy.
Mhm, czyli jakieś kurcze próbujecie mnie w coś robić.
Nie próbujemy, tylko zadajemy pytania na ten moment.
No to powiedziałem to, co tak jak było. Patrzę, że tu są, y, czyli tak jak policja działa, będę pewnie kurde jeszcze pociągnięty do odpowiedzialności. Ja gościa zacząłem ratować. Ja...
Andrzej, przygotuj tam celę, dwójkę, no.
Słucham? Panie, ja zacząłem gościa ratować.
Mhm.
Zadzwoniłem po karetkę, żeby wszystko było w porządku, a wy mnie chcecie do więzienia wsadzić, jak ja jestem niewinien, niewinny.
Czy ten budynek wygląda panu na więzienie?
Nie.
No to do aresztu. Nazywa pan rzeczy po imieniu.
Że co, że i...
Tymczasowego. Na czterdzieści osiem.
No proszę pana, no naprawdę?
Panie Karolu, tu jest mandat.
No, znaczy, a chociaż mogę do...
Może pan go przyjąć, może go nie przyjąć.
Ja, a mogę chociaż do kolegi zadzwonić, powiedzieć mu, że idę do na cztery osiem?
dziesięć, dziesięć tysięcy złotych, proszę pana. Nigdzie pan nie będzie dzwonił kary.
No daj mi pan skorzystać z telefonu, ja zadzwonię tylko...
Będzie za wycinkę.
No... Pro...
Yy.
Proszę pana, mogę, będę mógł za chwilkę zadzwonić? Za chwilkę...
Panie Karolu, to, to nie jest koncert życzeń.
Na minutę! No proszę, ja muszę sąsiada poinformować, że mnie czterdzieści osiem godzin nie będzie, no.
Panie Karolu, czy ja panu powiedziałem, że pan idzie akurat do tej dwójki?
No to gdzie?
Proszę pana, no dzisiaj pan składa zeznanie, skargę. No i idzie pan po prostu do siebie na piechotę do domu, albo pana ktoś odbiera.
To co pan mnie straszysz? Już ja kurde...
Szykuj dwójkę, krzyknąłem, bo tutaj dostałem es em es-a ważnego, a nie co pan się tak przestraszył.
A dobra. Yy, to te papiery wy...
Przyjmuje pan mandat?
Przyjmuję, ile tam dziesięć tysięcy?
Tak.
No trudno, przyjmuję, no to no jej, no... No mój błąd, prawda? No człowiek za błędy musi zapłacić.
Jeżeli będzie pan chciał coś y, tam budować, bo takie no mamy przepuszczenia, chyba każdy się domyśla. Panie Karolu, na przyszłość pan sobie załatwi pozwolenie też na budowę, żeby później też nie było dylematów i problemów, żeby policja nie musiała przyjeżdżać, bo wie pan jak to jest.
<laughs> Nie, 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 spokojnie, spokojnie. Wiem.
Yy, no z takich ważniejszych tematów, no to no powiem panu tak, był jaki był, no w sumie jest. Nikt go za bardzo tutaj na komendzie nie lubiał.
Aha.
To pana zeznania są. Jeżeli on pamięta, co się wydarzyło, to też będzie zeznawał. Na razie, na razie jest w śpiączce, także nie wiemy. No jak się obudzi i zezna na przykład, że pan go, nie wiem, próbował zabić albo coś, no to wtedy, wtedy się, wtedy się spotkamy jeszcze raz.
No przykro mi, że tak się wydarzyło. Proszę pana, pan oszalał? No dobra.
Yy, na dzisiaj to było na tyle.
Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.
A odwiozą?
Do widzenia, tam są drzwi na dole.
Do widzenia. Yy, yy, do widzenia, do widzenia, do widzenia. Uff. Ja pierdzielę. O kurde, widzowie, prawie poszedłem do pierdla. To ten gościu w śpiączce jest dobry, on tego na pewno nie będzie pamiętał, że pa pałów dostał. No to trzeba wiedzieć, że nie można ze mną zadzierać, no. Kamień serca, dobra, idę do domu, widzowie, dobra, już myślałem, że do Michała będę musiał dzwonić, że mi cztery osiem nie będzie. Dobra, widzowie, trzymajcie się, widzimy się w kolejnym odcinku, coś tam z tą budową już będziemy działać, nie? Na razie.